Wydawnictwo Regis przedstawia Najpiękniejsze legendy ziemi janowskiej. Angelika Moskal o duchach dzieci z Łążka Garncarskiego. Czyta Robert Michalak. Mówię wam, matko, ta piaskowa góra jest przeklęta! Wykrzyknął Janek, prawie spadając ze stołka. Wszystko to, co ludzie gadali, to prawda. Sam wczoraj widziałem te upiory. Sam więc jesteś sobie winien, bo łazisz o północku po lesie. Kto to widział, żeby porządny chłopiec o tak późnej porze wałęsał się nie wiadomo za czym? Fuknęła na niego matka, nie przerywając obierania ziemniaków. Nie nie wiadomo za czym, tylko znów pewnie pod oknem Basi wystawał, żeby jej czule do uszka poszeptać przed snem, zachichotała młodsza siostra Janka, Kazia. Nieważne za czym i po co byłem na Piaskowej Górze, ważne co żem tam zobaczył. Chłopak nie zwrócił większej uwagi na słowa dziewczynki, które w zwykłych okolicznościach wywołałyby małą sprzeczkę pomiędzy rodzeństwem. Teraz jednak Jankowi nie w głowie były kłótnie z siostrą. Siedział blady jak ściana, szczękając z przerażenia zębami. Widok zwykle odważnego brata, trzęsącego się obecnie jak osika, sprawił, że cała wesołość opuściła Kazię, a i matka w końcu porzuciła przygotowywanie obiadu. I tylko Kasia, najstarsza z rodzeństwa, w dalszym ciągu zajęta była szyciem i nie zwracała uwagi na zamieszanie, jakie zrobiło się przy kuchni. Było tak. Szedłem sobie powoli, pogwizdując. I ty się dziwisz, że jakieś złe na ciebie wylazło, jak sam głupim gwizdaniem je zwabiłeś? Zbeształa chłopaka matka, wracając do przerwanej czynności. I co, i co? Dopytywała się brata przejęta Kazia. I kiedy już wszedłem na szczyt, przystanąłem na chwilę, żeby sobie spocząć. Patrzę sobie w górę, jak gwiazdy wesoło migoczą, kiedy mi się zaraz zdaje, że coś tam się błyska między drzewami. Myślę sobie, co za licho. Ani błyskawica, bo niebo bez żadnej chmurki, ani ogień, bo nie czuć dymu. Stoję i wpatruję się po ciemku w te zarośla, a tu nagle przede mną zupełnie znikąd pojawiły się najprawdziwsze duchy. Ik! Kazia aż podskoczyła z przejęcia. A skąd niby wiesz, że to były duchy? Zapytała się matka, powątpiewając w niecodzienną przygodę syna. Bo normalnie ludzie nie są przeźroczyści i nie przechodzą przez innych ludzi. Janek wzdrygnął się na samo wspomnienie spotkania ze zjawami. Bo one przeze mnie tak przepłynęły, dodał już cichszym głosem, zwieszając głowę. A kiedy mnie dotknęły, to jakbym wpadł do lodowatej wody, aż nie mogłem złapać powietrza. A kiedy już się otrząsnąłem i zacząłem uciekać, to cały czas czułem na plecach to zimno i słyszałem ich straszne krzyki i płacz. Mówię wam, ta góra jest przeklęta, zakończył swoją opowieść chłopak.
Kazia pisnęła przestraszona, chowając się za matką. Masz nauczkę, żeby na drugi raz nie wałęsać się po nocy po lesie, zwróciła się do syna kobieta, lecz jej głos zabrzmiał znacznie mniej pewnie niż przed chwilą, jakby i ją wystraszyła historia Janka. I tylko Kasia, która odłożyła robotę i teraz w zamyśleniu spoglądała przez okno, nie odezwała się ani słowem. Nazajutrz Kasia, pod pretekstem zbierania jagód, przyszykowała sobie koszyczek, do którego włożyła kawałek słodkiego drożdżowego ciasta, owiniętego w lnianą ściereczkę i udała się w głąb lasu. Jednak to nie jagodziska pełne smakowitych owoców były prawdziwym celem jej wyprawy, lecz ukryta wśród drzew, z dala od ludzkich oczu chałupka. Żyła w niej samotnie wiekowa kobieta, którą miejscowi wzywali, ilekroć ktoś podupadł nagle na zdrowiu lub bydlątka zaczęły się gorzej chować. Dziewczyna wiedziała, że rad szeptunki, gdyż takim mianem powszechnie określano starowinkę, zasięgano również wtedy, kiedy kogoś dotknął kołtun lub przestrach, choć o takich przypadkach nie mówiono głośno, a jedynie szeptem we własnych ścianach. Niektórzy obawiali się leciwej kobieciny i jej wiedzy dotyczącej nie tylko właściwości ziół, ale i rzeczy, o których nawet ksiądz z ambony nie lubił wspominać. Ale do tej garstki nie zaliczała się Kasia. Odkąd pamiętała, od zawsze ciągnęło ją do tej dziwnej staruszki i jej zapadającej się chałupki przesyconej aromatem suszonych roślin i leśnego miodu. Ufała w mądrość szeptunki i teraz również, po wysłuchaniu opowieści brata, to właśnie do niej postanowiła udać się po poradę. Nogi same niosły ją po dobrze znanej ścieżce, którą przemierzała wielokrotnie i już wkrótce jej oczom ukazał się zarys siedziby staruszki. Dziewczyna miała szczęście. Szeptunka siedziała akurat na ławeczce przed chałupką, wystawiając naznaczoną zmarszczkami twarz do słońca. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, przywitała się Kasia. Na wieki wieków, odpowiedziała kobieta. A co cię do mnie dzisiaj sprowadza, dziecko? Spytała, poklepując zachęcająco miejsce koło siebie. Dziewczyna przysiadła na ławeczce, podając staruszce przyniesiony z domu kawałek ciasta. I kiedy szeptunka zabrała się do jedzenia, Kasia opowiedziała jej o tym, co przydarzyło się w nocy Jankowi oraz o plotkach krążących wśród mieszkańców wsi. O tajemniczych postaciach pojawiających się na szczycie piaskowej góry nocami, o dziecięcym płaczu niosącym się po lesie i o swoim przeczuciu, że ukazujące się zjawy nie mają, jak wszyscy myśleli, złych zamiarów, lecz przeciwnie, potrzebują pomocy.
Starowinka słuchała uważnie, przeżuwając powoli placek. Kiedy dziewczyna skończyła mówić, szeptunka strzepała ze spódnicy ostatnie okruszki, po czym z powagą powiedziała. Masz dobre i czułe serce, dziecko, które pozwala ci widzieć świat takim, jakim jest on w rzeczywistości. I teraz też potrafiłaś dostrzec prawdziwą naturę tych widziadeł, o których już od dłuższego czasu docierały do mnie głosy. Te biedne zjawy, które tak bardzo przestraszyły twojego brata, są duszyczkami dzieci, które przez to, że ich wyrodna matka ani ich nie ochrzciła, ani nawet nie pogrzebała w poświęconej ziemi, nie mogą przejść przez Piotrową bramę. Zamiast radować się z aniołami w niebiosach, muszą tułać się tu na ziemi, blisko swoich mogił. Nie chcą was straszyć, lecz nie wiedzą, jak inaczej mogą zwrócić uwagę żywych. Czy nie można jakoś im pomóc, babko? Zapytała Kasia, przejęta losem duszyczek, które przecież niczym nie zasłużyły na tak smutny los. Staruszka zamyśliła się głęboko. Jest pewien sposób. Musisz tylko... Dziewczyna nachyliła się w stronę szeptunki, wsłuchując się uważnie w jej słowa. Kasia leżała bez ruchu, nasłuchując, czy wszyscy domownicy zapadli już w głęboki sen. Kiedy tylko upewniła się, że nikt nie przeszkodzi jej w nocnej wycieczce, po cichutku ubrała się i wymknęła przez okno swojego pokoiku, które na szczęście wychodziło prosto na las. Nie musiała kłopotać się o źródło światła, gdyż księżyc w pełni świecił prawie tak jasno, jak słońce w dzień. Dziewczyna chwyciła przygotowany zawczasu koszyczek, po czym odważnie udała się w kierunku góry, na której straszy, jak zaczęli mawiać jej sąsiedzi. Kasia jednak już wiedziała, co zrobić, żeby wszyscy, i duchy, i mieszkańcy, odzyskali spokój. Drogę na górę pokonała, powtarzając szeptem pacierz, bo chociaż nie lękała się zjaw, to jednak las nocą pełen był innych, bardziej namacalnych niebezpieczeństw. Jednak siła wyższa musiała otoczyć dziewczynę swoją opieką, gdyż bez przeszkód dotarła do celu podróży. Przystanęła, łapiąc oddech po wspinaczce na niewysoką górkę. Teraz pozostawało jej uzbroić się w cierpliwość. Nie musiała jednak długo czekać. Czy było już na tyle późno, że zbliżała się godzina duchów, czy duszyczki wyczuły, że w końcu trafiły na osobę, która wiedziała, jak im pomóc? W każdym razie po chwili dziewczyna dostrzegła między drzewami srebrzysto-blade, na wpół przezroczyste postacie. Kasia zamrugała i nagle trzymająca się za rączki parka znalazła się zaraz przed nią. Dziewczyna poczuła, jak serce na moment zamiera jej w piersi. W końcu niecodziennie staje się twarzą w twarz z duchami. Nie dziwiła się tym, którzy ze strachu uciekali na widok dwójki przejrzystych dzieci, przez których ciałka widać było znajdujące się za nimi pnie drzew.
Jednak kiedy opadły pierwsze emocje, Kasia zauważyła, że z upiornie bladych twarzyczek bije niewyobrażalny wręcz smutek, a dzieci wyciągają w jej stronę rączki w geście niepełnym złości, lecz rozpaczy. Z rozwartych ust duszków wyrwał się płaczliwy jęk. Dziewczyna poczuła, jak w jej oczach zbierają się łzy. Dziecięce duszyczki przedstawiały sobą widok, który łamał jej wrażliwe na krzywdę innych serce. Kasia sięgnęła do koszyczka, z którego wyciągnęła butelkę oraz kropidło z brzozowych witek, które przygotowała jej szeptunka. Zgodnie z radą staruszki dziewczyna wylała poświęconą wodę z flaszeczki, obficie mocząc nią gałązki. Tak przygotowanym kropidłem zamachnęła się w kierunku duszków. O dziwo, krople nie przeleciały na wskroś przez dziecięce zjawy, lecz opadły na nie delikatnie, osiadając na nich niczym poranna rosa na trawie. Jakieś panna, niech ci będzie Anna, zwróciła się Kasia w stronę ducha o dziewczęcej sylwetce. Jak ci pan, niech ci będzie Jan, powiedziała do zjawy, w której dostrzegła chłopięcą postać. Duszki, ochrzczone w ten sposób przez dziewczynę, zajaśniały nagle ciepłym blaskiem, po czym ich sylwetki rozwiały się na łagodnym wietrze, który nagle poruszył całym lasem. Kasia, słysząc radosny, dziecięcy śmiech i czując na policzkach dotyk drobnych, niewidzialnych paluszków, wiedziała, że odnalazły one nareszcie upragnioną drogę do nieba. W latach 30. XX wieku wśród mieszkańców Łążka Garncarskiego krążyła opowieść o niegodziwej kobiecie i dzieciach, które miała pochować na wzniesieniu nad wsią. W okolicach rzekomych mogił przechodnie mieli, szczególnie w nocy, słyszeć dziecięcy płacz. Dzisiaj podobno w tym miejscu żadne zjawy nie niepokoją już ludzi. Czy to dlatego, że nigdy ich tam nie było? A może faktycznie znalazł się ktoś, kto zastosował się do rad lubelskich szeptunek i ochrzcił duszki, otwierając im w ten sposób drogę do zbawienia?